No jestem z Koszalina, tak, przy, przyjechałem tutaj do pracy, przy, przerabiam yy, praktycznie surową rybę, tak. Też wędzę na przykład łososia na zimno, śledzia na zimno, też wędzimy tutaj na gorąco ryby, tak. Makrele, śledzie, łososie, yy, pstrągi, no takie podstawowe rzeczy, tak. Wiadomo, no, jest teraz ciężko przez ten covid, tak. Yy, nie ma turystów. Praktycznie Koszalin się zjeżdża tylko, no mówię, w piątki, soboty, niedzielę, tak? A od poniedziałku do czwartku to jest praktycznie stypa, tak? Ciężko jest, bo jest ciężko, no zobaczymy, jaki sezon będzie, nie? Ale też na sezon też nie będziemy liczyć, tak? Bo widać, co się dzieje, tak? Jeśli rząd nic nie zrobi z tym, to będzie ciężko, no. Bardzo ciężko będzie. To tak jak rybaki wy, też wypływają, kurde, więcej jest foki jak tej ryby, tak? Wszystko przegryzają. W ogóle rząd ma w dupie z, z tych rybaków. Mniejsze łódki coś tam mają jeszcze te, te dotacje unijne. A te po, powyżej już <clears throat> dwunastu metrów wzwyż praktycznie nic nie mają, nie? Z korzyści z tego, tak? No, też yy, próbują jakoś, żeby mieć na, na chleb utrzymanie ludzi, tak? Mówię, no jest, jest na, na takiej zasadzie, no jakoś próbuję się utrzymać, tak? Żeby jakoś to funkcjonowało, tak? Bo żeby zamknąć tego, to by musieli ludzie praktycznie w domu siedzieć, tak? Bez pieniędzy. No niestety, no, dlatego mamy otwarte, też remontujemy właśnie smażalnię. Za niego też trzeba będzie otworzyć, chociaż na, na wynos, tak? Żeby jakoś to funkcjonowało. Dlatego mówię, to, to tak samo na przykład obserwacja kaczek. No mniejsze łódki tam do dziewięciu do dziesięciu metrów oni mają obserwację, a powyżej już dwunastu w ogóle nie ma dla nich tego systemu, tak? Też po, po, powinni jakoś im dać, kurde, tego, żeby jakieś pieniądze mieli z tego, tak? Żeby chociaż te ZUSy, Rusy i ludzie, utrzymanie nawet ludzi, tak? Żeby z czegoś mieli żyć.
Mhm.
Dlatego mówię, PiS też się nie przejmuje tym. Widzicie sami, uboszczenia są i co? Ludzie bankrutują, no.
No właśnie, a co pan myśli o, o strajku przedsiębiorców, którzy zamierzają otworzyć y, lokale?
No. Ja jestem za tym, żeby otworzyli.
Jest pan za tym?
Jestem za tym, żeby otworzyli. Tak jak mówię, siedzą w rządzie, liczą kotlety, kotlety, kto najwięcej do domu zaniesie, tak?
Mhm.
A praktycznie w dupie mają ludzi, no. Takie jest moje zdanie, no. Oni wolą dla siebie brać pieniądze, kurde, te, te cały rząd, jak yy, pomagać innym, tak?
No tak.
Nie po to, że człowiek płaci te ZUSy i tego, a rząd ma w dupie w ogóle Polaków, tak? Ja się nie dziwię. Ja, dla, dla nich to powinni wszyscy otworzyć się, zbuntować się i tyle.
Mhm.
Żeby z czegoś żyli. Tak jak sobie samo galerie handlowe, no. Też przecież praktycznie dzierżawę płacą, tak? Nie zapłacisz, to do widzenia, no jeszcze karę zapłacisz, tak? Nawet za, za, za alkohol, tak? To też trzeba zapłacić, tak? I to nie małe pieniądze, tak? A gminy i w ogóle rząd się cieszy z tego, bo oni mają pieniądze, a my biedę będziemy klepać, no. Bo tak będzie, za niedługo tak będzie, no. Oni myślą, że pięćset plus będzie ratować, kurde, innych, no. I z tego wyżyją, no. Dla mnie to jest chore, no.